Nie kłamałem, choć myślisz tak. Znów zobaczysz, że piękny świat tyle jeszcze ciągle dla ciebie ma. Choćby dzisiaj smutek we łzach.
Kiedyś Piasek, przez jakiś czas związany z mafią, znany również jako Andrzej Piasek Piaseczny, u nas po prostu dla telewizji UMCS Andrzej Piaseczny. Witam Panie Andrzeju bardzo serdecznie.
Cześć, dzień dobry.
Spotykamy się kilka chwil przed kolejnym koncertem w ramach trasy koncertowej Kalejdoskop i po raz kolejny gości Pan w Lublinie. Koncert wyprzedano już w listopadzie. Czy cała trasa spotyka się właśnie z takim ciepłym przyjęciem publiczności, z takim zainteresowaniem?
No, nie chciałbym być nieskromny tak na początek przy pierwszym pytaniu od razu, ale faktycznie to jest bardzo sympatycznie dla mnie, że spotykam się dosyć powtarzalnie w tych samych miejscach, chociaż w Filharmonii grałem po raz pierwszy właściwie w Lublinie, ale mówię o innych miastach, że praktycznie co roku wyjeżdżamy w taką trasę koncertową jesienną, wiosenną. Spotykamy się cyklicznie z podobnymi, z tymi samymi ludźmi, którzy przyciągają swoich innych znajomych na koncerty i to przyjęcie jest faktycznie bardzo dobre, ale myślę, że to są po prostu ludzie, z którymi troszeczkę znajduję nie tylko język muzyczny wspólny, tak, ale też podobny sposób myślenia, podobny rodzaj poczucia humoru. Ja jestem gadułą na scenie, więc czasem moja menadżerka mówi, że ja śpiewam tylko pomiędzy gadaniem. No ale skoro ludziom się to podoba i przychodzą, tak jak mówię, powtarzalnie i faktycznie zdarza mi się zagrać jeden, dwa bisy, to jest bardzo przyjemne. I oczywiście nie mogę mówić o spełnieniu, bo to jest bardzo pojęcie no, duże, którego artysta zresztą chyba powinien unikać w ogóle. No ale na pewno spotkania z ludźmi na koncertach i dobre, ciepłe przyjęcie to jest chyba najpiękniejsze, co jest w tym zawodzie w ogóle.
Ale ta trasa, te koncerty są trochę inne, prawda? Bo towarzyszy panu, zresztą i na płycie, orkiestra symfoniczna. To duże wyzwanie, podejrzewam, bo nie każdemu artyście, nie każdy artysta może grać z orkiestrą symfoniczną. Jak pan się w tym odnajduje?
Ja myślę, że każdy z nas ma jakieś marzenia i ponieważ faktycznie jestem osobą, której Sukces był dany kilkukrotnie, to każdy z nas powinien, nie wiem, czy każdy to robi, ale każdy powinien mieć swoją świnkę, skarbonkę, którą napycha, nawet jeżeli tylko resztkami <laughs> tego, co nam zostaje. I po prostu powinien rozbijać tę świnkę w momencie, kiedy chce spełniać jakąś część swoich marzeń. I naprawdę nagranie płyty tego rodzaju to było moje marzenie, zanim myślałem, że zanim to było dla mnie realne, ziszczalne, że ja faktycznie zacznę być muzykiem w ogóle, muzykiem koncertującym i będę uprawiał ten zawód przez długie, długie lata, bo faktycznie pamiętam, że jak miałem 15-16 lat, to dorwałem takiego winyla Eltona Johna z orkiestrą Sydney koncert. I proszę mi wierzyć, że ja nie wiem, czy jeszcze gdzieś u rodziców ta płyta jest, pewnie nie, ale jeśli jest, to ona jest zdarta do ostatniej nutki. I myślałem sobie, że jeśli dane mi będzie faktycznie ten zawód uprawiać z sukcesem, to koniecznie chciałbym czegoś takiego dokonać kiedyś. Dlatego myślę, że każdego stać, tylko kwestia no właśnie tej mocnej chęci spełniania swoich marzeń. Ale, bo jeszcze jest, przepraszam, że ja tak dużo mówię, ale jest jeszcze <laughs> jedna różnica, bo na koncertach tutaj nie mamy orkiestry symfonicznej, tylko orkiestrę kameralną, więc chcąc nie chcąc aranżacje są troszeczkę zmniejszone, przepisane na mniejszy skład i mam nadzieję, że ten duch liryki płytowej będzie odczuwalny. No to staraliśmy się osiągnąć na długich próbach, ale czy to się stało, to już proszę pytać ludzi, którzy będą po koncercie mogli się podzielić swoimi spostrzeżeniami.
Mówił pan o realizacji marzeń. Czy takimi marzeniami było również nagranie płyty z konkretnymi właśnie utworami, bo sięga pan do utworów z lat 90., do przebojów lat 90., także do artystów, których szczyt kariery przypadł na lata 90. Wraca pan także do swoich utworów i wykonywanych z mafią, i do solowych płyt. Skąd pomysł akurat na te utwory? Czy to taki spis rzeczy ulubionych, powiedzmy numer 2?
Muzyka towarzyszy nam w życiu każdemu. Każdemu muzyka towarzyszy w życiu. Ja tylko raz spotkałem się z czymś takim, że nie wiem, jechałem taksówką chyba i czy ktoś mi to opowiadał właściwie, że ktoś jechał taksówką i radio było włączone i zapytał, a kto to tam w tym radio? Nie wie pan, mnie to muzyka nie przeszkadza.
Ale myślę, że to są wyjątki. Tak naprawdę niezależnie od tego, ile mamy lat, bo po prostu zmieniają się tylko artyści i piosenki, muzyka towarzyszy nam w życiu i każdy z nas mógłby, opowiadając historię własnego życia, a taką każdy z nas również mógłby opowiedzieć, bo niezależnie od tego, czy potem dany nam jest wielki sukces, czy sukcesy mniejsze życiowe po prostu, to każdego z nas życie wije się, wiedzie w ten sam podobny sposób, więc opowiadając własną historię swojej młodości, nie, swoich zakochiwań się i odkochiwań i różnych pierwszości w życiu, no im wszystkim mogłaby towarzyszyć muzyka. Stąd właśnie to są piosenki, do których ja mam największy sentyment, które mnie najbardziej poruszają, które mogłyby towarzyszyć filmowi mojego życia albo historii mojego życia.
Czy to jest tak właśnie, że lata 90. Takim okresem były w pana życiu, który najsilniej ukształtował pana jako artystę, powiedzmy?
No zdecydowanie, ja miałem wtedy 19-20 lat i zaczynałem być dorosłym człowiekiem, więc to zaczynałem stawiać też swoje pierwsze kroki na scenie. Bywało, że zazdrościłem innym zespołom, chociażby to ja zresztą mówiłem to głośno i powtarzam, że pamiętam, jak zespół Hey pojechał w taką ogromną trasę na początku lat 90., której po prostu, nie wiem, każdy czynny muzyk zazdrościłby do tej pory zresztą, bo to był ogromny rozmach i ogromne hale. Ja troszkę zazdrościłem im, stawiając swoje pierwsze kroki. Dzisiaj mówię o tym głośno i to dla mnie jest bardzo fajne, że mogę właśnie piosenką, jedną z piosenek z płyty, piosenką zespołu Hey, opowiadać o tym, że to nie wszystko były hollywoodzkie uśmiechy i spokój wewnętrzny. Wcale nie. Spokoju ja szukałem przez bardzo, bardzo długie lata w życiu.
Nie płacz, on musi być lepszy ode mnie, choć jeszcze nie wiem, nie wiem, że gubisz łzy, by lepszy ktoś ode mnie mógł przyjść.
Rozumiem, że teraz jest bardzo intensywny czas dla pana, przede wszystkim no, trasa koncertowa, o której już powiedzieliśmy. Czy ma pan czas może na nowy jakiś materiał, powstaje jakiś nowy materiał? Być może autorski już teraz bardziej?
Strasznym leniuchem jestem ostatnio i zabieram się od 1,5 roku do tego, żeby coś zrobić na nowo. Nawet wiem już co, ale nie powiem.
Czyli co? Ale ballady czy troszeczkę jakaś...
<laughs> Czy romanse.
Czy romanse, właśnie.
I ballady, i romanse.
Przymierzam się do tego, żeby w taką współautorską płytę napisać z Anią Dąbrowską. Ona będzie komponowała, ja napiszę słowa. Wspólnie może pomyślimy o jakimś...
Czyli znowu duet wokalno-kompozytorski.
Ja to bardzo lubię, bardzo lubię. Ja uważam, że w ogóle znajdowanie wspólnego języka, dialog, uzupełnianie się, to jest najpiękniejsze, co w życiu może się zdarzyć. Być może oczywiście tak jest, że ja nie jestem na tyle silną osobowością, żeby nie wiem, no, samemu skonstruować wszystko, co mnie dotyczy, ale okej, no, ludzie są różni i tak naprawdę pracując na sukces trzeba myśleć o różnych formach pracy i każda z nich jest dobra, która prowadzi do spełnienia, satysfakcji, sukcesu. Nie mówię o sukcesie w wymiarze finansowym, ale o sukcesie w wymiarze no, takim choćby jak właśnie sprzedane bilety na koncerty. To jest bardzo ważne.
Żeby budować karierę też niewątpliwie trzeba odpoczywać i jak pan odpoczywa, bo ostatnio chyba dosyć mocno pan kibicował polskiej reprezentacji szczypiornistów podczas Mistrzostw Świata. Czy to Kielce tak pana natchnęły, bo jak wiemy, Kielczanie są wielkimi fanami szczypiorniaka.
Takim kibicem. Aha. No takim kibicowałem, że na meczu, na który pojechałem, po prostu <laughs> tak, strasznie.
Z Chorwacją, tak?
To było straszne. To było straszne. Zresztą, nie wiem, spotkałem się z nimi ledwie wczoraj, przy okazji koncertu w Kielcach właśnie, bo wczoraj w Kielcach graliśmy, więc kilka osób zaprosiłem. I ja wiem, że w życiu zdarzają się różne chwile i nie każdy mecz można wygrać. Ale tak, to zainteresowanie sportem w tej dziedzinie jest związane po prostu z tym, że to są moi koledzy. Ja mieszkam w małym mieście właściwie, bo Kielce są dosyć małym miastem. Więc z niektórymi poznałem się bardzo dawno temu, z niektórymi ledwie przed chwilą, ale to są no, fajne towarzyskie rzeczy, więc sport tak, ale przede wszystkim przyjaźń, a potem sport.
I tak na koniec, panie Andrzeju, jest pan znany, może to tylko taki wizerunek medialny, z zastosowania różnego rodzaju maksym, sentencji. Czy to jest tak raczej taka konwencja bardziej humorystyczna, czy w życiu na co dzień również pan wyznaje jakieś takie motto, powiedzmy?
Staram się być człowiekiem z dużym poczuciem humoru, chociaż no, to jest jasne, że jesteśmy tylko ludźmi i każdy dzień przynosi nam różnego rodzaju samopoczucie. Więc to jest tak, że wiem o tym, że humor pomaga, ale jest druga bardzo ważna rzecz jeszcze, że najważniejsza między różnymi rodzajami poczucia humoru jest dystans do siebie i umiejętność śmiania się z samego siebie. Bo kiedy człowiek traktuje się zbyt mocno serio, to wtedy po prostu strasznie wiele rzeczy mu umyka, mija go w życiu i kiedy człowiek skupia się tylko i wyłącznie na sobie. Wielkich maksym Używam nie często. Ja myślę, że tak, skoro pewnie odnosi się pan do programu telewizyjnego, tak, oczywiście, to była formuła, sposób na taki o, człowiek się potrafi też zawiesić, czasem zająknąć. Tego rodzaju pokazanie się, ale myślę, że maksymy to w dużej mierze mądrości, tak? I najpiękniejszą rzeczą, którą chyba można powiedzieć o przeżywaniu własnego życia, jest to, żebyśmy zawsze, każdego dnia umieli spojrzeć w lustro i zobaczyć po drugiej stronie człowieka.
To Panie Andrzeju, na koniec właśnie tego życzę, żeby Pan potrafił w to lustro zaglądać, przeglądać się, no i tego dystansu, o którym Pan mówił. Myślę, że akurat Pan jest taką osobą, która ten dystans do siebie rzeczywiście posiada ogromny.
Staram się.
Dziękuję serdecznie.
<laughs> Wielkie dzięki.
Gościem telewizji UMCS był Andrzej Piaseczny.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.
Wiem, że nie chcesz słuchać, to nic. Jutro też jest dzień, wstaniesz z nim. Pokładanych we mnie nadziei moc snem się spełni już z innych rąk.